Guten Morgen. Dobry. Nie za dużo. What is this? Huh? Co?
Co? No a jak?
Nowak, Nowak, jak wrócimy, to wiesz, co mam zrobić, nie? Posprzątać śrubę.
Co? Że co?
No to słyszałem wywiad, że coś tam już e, tam siedzisz koło mnie i że tam masz nadzieję, że coś tam... No wiesz, u mnie takie coś nie ma, kolego, od razu raus, nie? Lukas. No?
Z tej szafki to mało co skorzysta.
No. Każdy, każdy tam siedział, to...
Pół roku i go nie było. A rzeczy swoje u B J-a trzymał, także Paweł też.
Patryk, będzie dobrze! Radegast, Radegast! To jest skandal, kurwa. Co to są, od kogo to jest?
Looney Tunes.
To na pewno...
Jeszcze nikt się po niej nie zgłosił, a trochę tu już leżą.
Frekwa!
Usman Su. Ósma sala.
Kurwa, trzeba zdjęcie do grupy wysłać. Lisek, dziękuję, nie? Widzimy się jutro.
Proszę bardzo, będzie dobrze.
Oczywiście daty nie wiemy, ale będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Abra, abra, kadabra.
Gdzie?
Krzyczałeś ty Radagast, nie? Czy kto to krzyczał?
Radagast, ja! <laughs> Patryk!
<laughs> Ja słyszałem Radagast, kurwa.
Patryk!
Sturm Graz, Wlodarczyk powrócił do Sturm Graz.
By cię bolało?
No wrócił, nie? Położy na wynajem.
Się, bo tam się strzelba jest naprawdę
Tak, ale myślę, że nie zostaje tam.
Ale zapłacili.
strzelba.
Zapłacili, tak. To jest najważniejsze.
Wypła- wypłaty byli.
Dzięki, dzięki Wlodar.
Przemęczeniowe? Przemęczeniowe, no.
Dzięki woda za wypłaty. God. Dominos Patrinos.
No wiem, no wiem, ja mu wczoraj gadałem, niech zejdzie, bo jest kaput.
Tu masz kościół, na dole jest kościół. No co to jest kaput? Nie wiesz.
To nie wie.
Szybko się nie nauczysz. To nie jest kurwa Darwin Núñez, on ma tylko tam stać, kurwa.
Bo jest, to jest technika, jak śliski to jest też technika, albo to umiesz, albo nie, wiesz. Jak umiesz, to nie masz śladów.
To jest boisko, suche, kieru nie, nie polał.
No to bo nie umiesz ślizgać, wiesz.
Nie, to nie...
To jest technika.
Nie, bo jest piasek.
Tak. A bo jak jesteś, jak jesteś za wolny, to musisz nadganiać ślizgiem.
To też prawda.
Nie, no.
Oni te majtki to
Kurwa, nie wiem od kogo, od Uliska są. To to takie majtki kurwa nosi.
Takiego
Proszę, Ryszku. Dzięki. Zapraszam, Poldy.
Lat twoje.
Trochę. Cyk, cyk. Biodro lewe, prawe, cyk. Chodź, naoliwimy te stare kości. Chodź, dawaj, spróbuję. Spróbuję ja tak. Chodź, chodź, zakręć, zakręć, zakręć. Daj. No daj nogę tu.
Zablokowane trochę, wiesz.
A na koniec będzie to.
Ale nie, Erik umie, zostaw, zostaw, patrz.
Nie, ale czekaj, tak?
Zobacz, Erik umie, Erik się zna, no. Rozluźnij ręce. Jeszcze tu. Czekaj, to rozluźnij.
Połóż głowę.
Dawaj swoje. Nie da się twojego, wiesz, tam.
Nie, gdzie?
Żeby ci nie rypło nie przyjęło, wiesz. Mazurek, ale kurwa, ale się ubrał. Gdzie on, gdzie on to idzie?
Stal Mielec.
O, dobrze.
Wypożyczenie.
Przygotowanie na trening, trochę stretching, trochę porozluźniać się.
Mobility trochę uwolnić napięcia, tak żeby ciało dobrze pracowało. Uruchamiamy wszystkie stawy, żeby artykulacja była dobra, żeby przenoszenie e, obciążenia przez, przez wszystkie stawy było, było w porządku, nie? Żeby minimalizować ryzyko kontuzji, ale żeby przygotować też ciało do większych, lepszych obciążeń.
Arbeiten, arbeiten. Na boisku i poza boiskiem też jest ważne, fizjo i tak dalej. To jest też ważne. Trzeba zapomnieć to. Mobility, stretching i tak dalej. Ważne elementy. Z każdego coś idzie wyciągnąć. Parę procent zawsze. To dawaj, ej, robimy siłownię, dawaj, ej. To dawaj, co robimy?
Tak, dobra, wchodzisz sobie. Stajesz sobie do, do e, martwego. Idziesz dwa razy mocno.
Okej, dawaj.
Odukładasz i następny. Ziemi, z dołu, z dołu zacznij, z dołu zacznij. Tak i mocno w górę. Hop. Ale bez rąk.
Patryk! Jeszcze masz dwa i pół tygodnia do meczu. I łap. Kaput, Patryk.
O, Patryk już przestraszony był jak sześć.
Ej, jutro idę, Pol, jutro idę.
Kurwa, teraz Poldi idzie. Będzie gadał teraz, że na stole leży.
Jutro idę.
Za mało to jest, co to tu jest tu? To jest
Jeszcze dwa na drugą. Pięć, teraz trzy musisz zajebać.
okres taki przygotowania to dla mnie zawsze było najlepszy czas w sezonie, potem się przygotujesz, e, masz te dwa, trzy, cztery tygodnie, że, gdzie, gdzie pracujesz i to ci potem daje przez cały sezon e, tą jakość mentalnie i też fizycznie.
A jak się czujesz? Dobrze?
A.
No bo widzimy, że zawsze po treningu biegasz więcej.
Trzeba, nie? Zróbmy nam ta, na te trochę, trochę biegów tam, wiesz?
Zrób mi te, te postaw mi, że idziesz tu, do tyłu, do trzeciego, do tyłu i wyjść. I jak jestem zmęczony po treningu normalnym, e, to lubię jeszcze raz zmotywować i jeszcze raz dobić.
Pięć, powrót, dziesięć, powrót.
I, i dwadzieścia albo piętnaście, nie? To tworzy ten mental, tą pracę i może mi to gdzieś tam jeszcze pomogło, nie tylko na boisku, też może poza boiskiem, te wszystkie biznesy osiągnąć i tak dalej, że zawsze coś idzie dodać. To jest to. Ja te rzeczy zawsze potrzebowałem, jak dodatkowy trening, sprinty, biegania, żeby się wyżygać, żeby, żeby pracować i do tego może gram, że tu mogę siedzieć i jestem w Górniku, mam czterdzieści lat i tu siedzę teraz i, i, i przygotuję się na, na kolejny sezon. Znam to z reprezentacji, zawsze było takie, że okres przygotowania było dwa trzy tygodnie, a ten pierwszy tydzień za, zawsze było tak z rodziną.
Trzymaj. Jest mokre.
Tata szczeli, ok? Szczelimy?
Tak.
Ale cross! Jakaś żona, dzieci, tata i tak dalej, czuję się e, lepiej, daje to trochę energii e, i dlatego cieszę się, że są. Jeszcze raz.
Tak.
Raz.
Dwa, trzy.
Trzy. Oj! Myślę, że zawsze wszędzie w klubach, gdzie byłem, byłem ulubiony w szatni. E, nigdy nie byłem e, tam, gdzie powiedzieli, co to za debil u nas był, e, nareszcie go nie ma już w szatni. No i dlatego mam zawsze taki, taki humor i zawsze takie podejście e, poza boiskiem, mm, że mieć radość, e, radość życia, radość z piłkarzami, żarty robić i tak dalej, bo to jest też e, życie. Come on, Isma! Isma! Eshi! Brawo, Isma! It's like drunk alcohol for you.
Dead. I can, I can only go two times. Three times? Hey, hell no. I'm black. Do widzenia.
To się nie uda tylko, bo się gra dobrze na boisku. Staram się to trochę też atmosferę rozluźnić, trochę żartów zrobić i tak dalej. Saczek! Jak tam dobrze? Będzie dobrze, Saczek. Na pewno będzie gotowy. Dawaj, Saczek, dawaj!
Nie, normalnie i tak samo.
Trening trochę regeneracyjny, ale trochę inny jak się zawsze robi, nie wiem, na boisku roz, rozbieganie albo na rowerku. Trochę inne i też fajnie, drużyna razem, wszyscy, wszyscy razem w wodzie. <laughs> Masz plecy, k***a, nagrywasz. Wszystko mamy. O! Cicho się zrobiło. Nie? Tak się nagle cicho zrobiło. Jechało, jechało i nagle...
Coś jest nie tak.
Mam tą radość, oczywiście rzeczy są nie tak łatwo jak pięć, dziesięć, piętnaście lat e, do tyłu. Energia jest e, i daje mi to radość, tą budowanie markę Górnika Zabrze. Już, wiesz, przez dwa lata to już prawie idzie i zobaczymy, jak się to skończy.
Ale chcesz, nic się nie zmieniło.
No chcę, ale no ważne jest, żeby Górnik z tego wykorzystał, a nie żeby to była jakaś gra. E, obojętnie, czy to będę ja, czy ktoś inny, czy, czy z kimś razem i tak dalej. Ważne, że, żeby, żeby Górnik z tego miał jak najlepiej, żeby poszło do przodu, nie mówiąc od razu, że nie wiem, ktoś przyjdzie i zmieni tu wszystko e, na, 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 nie wiem, na, na dobrze, tylko jest też dużo pracy i trzeba to powoli budować, jak zawsze mówiłem. E, I to daje mi radość, być tu na tym obozie, trenować, e, robić jakieś telefonaty w sprawie klubu i to daje mi tą radość. Przyszłem tu, miało to być rok, jest teraz piąty sezon i ogólnie ten cały obraz, jak to wygląda, myślę, że postawiłem ten Górnik zaś na mapę, widoczna jest e, jako, jako marka, e, dużo się mówi o Górniku, e, sponsory, które byli i tak dalej, jaka jest e, oglądalność naszego klubu i tak dalej. E, I to jest dodatek e, o to, o co, o co mi chodziło. I myślę, na dzień dzisiejszy e, może sobie każdy ocenić, czy to jest na dobre te, te lata albo, albo nie. E, I trzeba dalej, żeby, żeby ta marka rosła, żeby to się dalej tu jakoś poszło do przodu e, i żeby każdy z tego miał radość. My jako piłkarze, ludzie, którzy pracują w biurach i, i, i kibice na całym świecie, którzy kibicują Górnikowi.
No i pięknie.
Dobra, spierdźcie. Powiedzieć, nie ma rynka w Zabrzu, a jest, nie?
Nawet dziewczyny biegają. Żyje to Zabrze, zobaczcie państwo. To jest Zabrze, to żyje, zobaczcie. To niemożliwe. <laughs> Zobaczcie, ej. <laughs> Jest. Zobaczcie panowie, tak pracuje Górnik Zabrze na obozie. Zobaczcie, zobacz. To jest Górnik Zabrze. E, zamiast praca to widzicie co robimy. Arbeit, Arbeit. To jest ten mental. Dobra praca i potem taki trochę luz, odpoczynek. Nagraj. Torcida Girls. Torcida Girls e, w Kitzbühel. Ja. A, to jest taki.
To jest dobrze, Tatar.
Jest dobrze?
Ja, to to zobacz tu.
My tu zostajemy.
<laughs>
<laughs>
Ej, daj mu kamerę i on ze mną.